Hej, cześć, witajcie na dzisiejszym live'ie. Miał być o 22, ale jest niestety o późnej godzinie. Ale robię, bo moja sis chciała do pokoju wejść, ale mam zamknięty. Chłe, chłe. Tak czy jak. I super to wygląda ten overlay. Ogólnie dziękuję unikatki Harry, czy tam jakoś tak. Ogólnie to dzisiaj mam urodziny i miło by było, gdyby ktoś dał prezencik. I super by było, tak? Bo ja właśnie chcę, żeby ktoś mi dał prezencik, bo mam urodziny. Dzisiaj miałam torta i w ogóle, ale ogólnie jak przyjdzie jakaś osoba, no to włączę mikrofon. Aha, i wiem, że źle jest wykonany ten overlay, bo to mi koleżanka robiła, a więc dobła. To tak, to co? Jest. Mój kuzyn się wypieprzył, lol. Myślę, że będzie jakaś osoba. Chociaż tu widzę, że nie ma.
Dobra, to możemy sobie zamknąć, bo tylko przeszkadza. Czemu ja piszę live message? No i to ten live będzie do 23:25, bo oni chyba do tej godziny będą. I ogólnie się boję, że ktoś mi zawał zrobi, a to teraz nie jest live na Stream Change i nie mogę zapisać omyky. Znów to źle robiło się omg. O hej, pierwsza osoba, która jesteś. Osoba, która jesteś. Nie wiem, jak masz na imię, ale zobacz. Aha, nie ma nikogo, lols. Bardzo fajnie, pięknie. Hej, witajcie jeszcze raz na moim live'ie, ale mi się jakoś coś zacięło. I sorka, że się skończył live, ale nie wiem, co się stało XD. Kopiujemy, idziemy dać do Stream Change. Stream Change Giveaway. Ogólnie to u mnie goście są omg. I wszystko ten mały buc rozwala, omg. Jezu, ja nie chcę. Żeby on mi demolował dom, ten zasraniec mały. Ja pierdzielę. O, oni zaraz idą. Bosche! Ładuj się, głupi Google. I to mi się gówno skopiowało, czy nie? Dobra, <gasps> skopiowało. Dobra, mniejsza. Jest Hesheri? MSP? Poczekajcie. Bo chyba nie ma Hesheri, ale możemy zobaczyć. Zobaczyć możemy.
Spoczy. Damy przywróć czat, bo to się nie opłaca ludziska. Bo i tak nikogo nie ma. Może jak skończę live'a, to ktoś przyjdzie. Bo ale mi się nudzi. Nudzymy się. Ludy. Nudzymy się i to bardzo. Nie ma serii. Więc dobra jest liwa. Aha. Ej, what the fuck? Dobra, już widać. Sorry, że tak mnie długo nie było, ale miałem problem. Ogólnie hej Maggie, jesteś pierwszą osobą na dzisiejszym live'ie. Moderatorka daje za. Chyba masz w opisie, ale nie wiem. Bo jestem takim bucem, że nie wiem. Kochana. Kochany, nie wiem. Nie wiem, jak ty się nazywasz. Jezu, i moja kuzynka krzyczy wujek Grzesiek OMG. Ale to jest jakaś dobra, mniejsza. Zapraszajcie ludzi. Za jari jari. Ogólnie dzisiaj mam urodzinki, kochany. I dostałem dzisiaj jak to się mówi, AirPods, te z Apple za 700. OMG, ty jesteś dziewczyną? OMG, nie wiedziałem. I'm so sorry, baby. <laughs> Dobra, sorry, że tak mówię, ale mi się bardzo podoba ten overlay. Bardzo ten xAlanx Hat. OMG, brak damage no i gówno z tego. Pipo.
Bardzo ci proszę, z dala od niego. Zobaczymy, czy mamy preski. Jak jest. Ogólnie to czemu mi ten pieprzony widget się odpala? No, podjałany. Podjałany. Hejka, Monie. Hi, sisters. Już są dwie osóbki, check. No, jestem podjarany XD. Boss he. Oh my god, są dwie osoby, w tym Maggie i Monie. Witam was. Ogólnie na 7 osóbek będzie losowanie na buty Billie Eilish. Check. Na Billie Eilish będzie losowanie na 6 osób. Dobra, nie dam ci moda, bo ja daję mody za ten. Ja daję mody za kolekcję lub coś takiego, kochana. Kochana, ja daję mody za kolekcję lub coś. Nie za free, bo myślałem, że ty masz 3000, ja daję mody. O, kapciochy Billie Eilish, a. OMG. Ale ja się podjarałem teraz na maksa, wiecie. Dawać prezy na konto Hami Uwu. Wyżule jedne. <laughs> Dobra, to jest moje konto drugie. Więc dałem sobie taką koszuleczkę. Ogólnie to dziękuję do rybki Harry za sukienkę. Tą Geło. Ona się Geło nazywa. Jezu, ja mam bekę z innych OMG. No i co, że jakiś widget mi się pokazał? Ważne, że jesteście wy, ludziska. Ludziska, wy jesteście najważniejsi. Kocham was, ale ja się jaram tym. Ja się jaram tym overlayem. Ogólnie mi się nie podoba ta czapka. OMG. Beczunia.
Wymienię włosy pirackie z my i sukienkę, tą sukienkę wacikową. Ona jest z mojej mamy wacików, wiecie? I ja te włosy przetwarzam na 100 osób. Jakby. Moja dziewczyna ma subów 555. Wiem, jest lepsza ode mnie, XD. Lol. Ogólnie wbij ktoś na tego live'a, bo nudy, ja pierdyle. Straszne nudy, ludy. Ogólnie dodawajcie kogoś. A nie powiem ci takich prywatnych rzeczy. Jezu, ja mam bekę z was, a wy to na serio, ja pierdolę. Sorry, że przeklnęłem, ale już mnie wkurzacie tym czymś. Aha, ktoś mnie pytał, na ile mam wypas, a więc nie mogę wam pokazać moich płatności, no bo każdy będzie widział. Mam na 109 dni, czyli wypek pirackie moje bubu, chłe chłe. Tak, przetwarzam pirackie na 100 osób. 8 lat i 9. No bo takie rzeczy, no to są. Nie, spoko, ja wiem, że to... Nie? OMG, Roxana to moja przyjaciółka, ja pierdolę. Weźcie ludzie się nie wtrącają. Roxaneczka bezpieczka. Wy nawet nie wiecie, jak ona ma na nazwisko. Ona nie ma na nazwisko. BSK. Ona ma na nazwisko... Nie powiem wam XD. I'm so sorry. Ja tylko znam jej nazwisko i jej BFF. Ja z nią gadam na telczek. Ogólnie to...
Ogólnie opłaca mi się włosy żywiołowe za włosy pirackie. Ale włosy pirackie są legit, a żywiołowe pyrgy. Jezu, weźcie się nie pultajcie o nic tu, bo ja wam w dupę dam. W dupę, czyli tak jak dziecko małe. <laughs> Ogólnie dziękujemy. Ja dałem za to coś. Dwie maski z Wipka ogrodowego. Ogólnie ona ma 42 level, OMG. XD. Ja mieszkam, kochana, w Gdańsku, więc ja nie wiem, czy przyjadę po te lody ekipy do Krakowa, ale nie sądzę. Bo Kraków, no to jest za dupie. Tam prawie nic nie ma, ale Gdańsk jest fajny, tam jest galeria, wszystko. Moja mama się zgadza na kupno Wipka, wszystko. Kupiłem sobie wczoraj w Maku. Ja nie chcę lodów ekipy, kochana. Przepraszam, ale nie chcę robić. Ja nie chcę lodów ekipy jeść, no bo mnie... No bo ja ich nie lubię normalnie. Ten live do 23:25, tak jak mówiłem, kochany. Na 400 osób usuwam moje konto, ale i tak wiem, że nikt nie wbije XD. Tylko trzeba promować live'ika mojego. A proszę nie promujcie, no bo ja usunę konto przecież i nie będzie... I nie... Jezu, ale mój OMG, dobra, mniejsza z tym. Ja nie chcę lodów ekipy, kochana. Jezu, ten pieprzony widget mi się pokazuje, ja pierdolę. Ogólnie sorry, że ja... Wypierdalaj! Ty widżecie. Zawalony.
Omegi. ZW, bo moja sis mnie woła. Co? Dobra, kochani, niestety ja muszę kończyć live'a, no bo moja sis się dobija, a więc dziękuję za live'a, a jutro live o 12, a więc oki to pa!